Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia Beskidzkiej TV. Moimi i Państwa gośćmi są pan Janusz Skowroński. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan Dariusz Moskała.
Dzień dobry, witam pięknie.
Pan Janusz był przez 15 lat prezesem dużego przedsiębiorstwa, spółdzielni mieszkaniowej, która wypowiedziała umowę monopoliście na dostawę ciepła, a pan Dariusz Moskała jest właścicielem kilku spółek.
Spółdzielni mieszkaniowej. Tak, był taki czas.
I porozmawiamy sobie właśnie o przedsiębiorstwach, o problemach dzisiejszych czasów, o problemach z ciepłem, z energią, ze wszystkimi paliwami, czyli tak naprawdę, krótko mówiąc, z kosztami stałymi właśnie tych rzeczy. Jakie są Pana zdanie, Panie Januszu, jak to wygląda i co dobija przedsiębiorców, bo coraz większy problem jest na rynku, tak?
No ja reprezentuję tutaj dość szczególny typ przedsiębiorstwa, bo to spółdzielnia mieszkaniowa, która jest własnością wszystkich członków spółdzielni. Ona oczywiście prowadzi również działalność gospodarczą, natomiast ceny energii są kluczowymi dla pomyślności i zadowolenia mieszkańców, właścicieli tego przedsiębiorstwa, można powiedzieć. Stąd wspomniał Pan o tym wypowiedzeniu umowy na dostawę ciepła. To rzeczywiście zdarzyło się w 2010 roku, kiedy tylko objąłem funkcję prezesa zarządu tej spółdzielni. Udało się zmienić dostawcę, a właściwie uzupełnić z przeważającą mocą zamówioną i ciepłem i przez kilka lat ten proces spowodował obniżenie cen, korzyści dla mieszkańców, a tak jak dla przedsiębiorców sensu stricte, o czym będzie tutaj mówił pan prezes Moskała, ceny energii mają kluczowe znaczenie. W warunkach spółdzielni mieszkaniowej koszty podgrzania centralnej ciepłej wody oraz centralnego ogrzewania stanowią w zaliczce na utrzymanie nieruchomości ponad połowę kosztów.
Mhm. To była odważna decyzja?
No, to była decyzja precedensowa. Chyba nie było drugiej takiej spółdzielni, która wypowiedziałaby od II wojny światowej umowę monopoliście.
Mhm. Tak więc jest taki trend. Między innymi pewnie to jest jeden z powodów, tak? Firmy zamykają się.
Oczywiście.
Czy to jest główny powód właśnie te ceny energii?
Główny powód oczywiście, ponieważ ceny, jeden z głównych powodów, to bezwzględnie trzeba potwierdzić, ma tutaj znaczenie nie tylko energia cieplna, ale energia elektryczna w formie paliw, które na rzecz jej wyprodukowania są wymagane.
Jeden powód.
Wobec tego oczywiście Mówi się, że krwiobiegiem jest. Uważam, że jest nerwem gospodarki energetyka. I wzrost jej kosztów naturalnie nie sprzyja wzrostowi, a wprost przeciwnie. Zresztą mamy chyba świadomość, że coraz więcej przedsiębiorstw likwiduje się, wzrasta ilość bankructw i ten trend niestety jest chyba niepowstrzymany.
No właśnie, ale da się w jakiś sposób, jest jakiś właśnie sposób, żeby to powstrzymać, bo dużo w polityce też się mówiło przed wyborami ostatnimi, wszyscy obiecywali, jak to zazwyczaj przed wyborami, czy coś się zmieniło właśnie po wyborach, czy coś drgnęło w tym kierunku, czy jest jakaś pomoc przedsiębiorcom, czy da się w jakiś sposób właśnie sprzyjać przedsiębiorcom tak jakby na rynku?
Znaczy on jest do powstrzymania, tylko trzeba zadziałać. Panie redaktorze, no każdy widzi to na co dzień. Jeżeli są wybory, to się wszystko obiecuje i daje się pieniądze nie swoje. Bardzo często kosztem właśnie przedsiębiorców, którzy potem muszą to doliczyć do kosztów stałych, tak? Obiecano nam, że będziemy zwolnieni z ZUS-u od pierwszego dnia chorobowego pracownika. Nie mamy tego, a to jest bardzo duży koszt. Wszyscy dobrze wiemy, że pracownicy najczęściej chorują tydzień, dwa, czyli te koszty bezpośrednio nas dotyczą. I to idzie niestety, ale bezpośrednio w koszt produkcji. Nigdy nikt sobie nie zdaje sprawy z tego, że my nigdy nie unikniemy, że nie będzie kosztów stałych. One będą, one muszą być. Natomiast świadomość, że koszty stałe mają bezpośredni wpływ na dany produkt i to nie chodzi o to, czy my produkujemy bloczki komórkowe do budowy domów, czy robimy masło, czy piekarnię, czy cukiernię. Ten towar trzeba dowieźć, czyli koszt stały polegający na tym, że idzie do góry opłata benzyny, ropy, opłata energii, gazu, no to po prostu ma nieprawdopodobny wpływ na cenę końcową produktu. Potem się mówi tym obywatelom, że oczywiście jest inflacja, ale tę inflację samo państwo napędza i robi. Ogranicza konsumenta w ten sposób, że podnosi koszty stałe dla konsumentów i to każdy odczuł bezpośrednio. Opłaty WIBOR plus inflacja, tak. No mieliśmy 2 lata temu 18% inflacji. Więc ona powoduje, że mamy koszty stałe bardzo wysokie. Państwo nam daje dodatkowe opłaty, nie pytając nas, czy nas na to stać, tylko mamy po prostu najniższą krajową podnoszoną 2 razy w roku. I dobrze, że ludzie mają więcej zarabiać. Ja też jestem za tym, żeby jednak ten poziom ludzi był fajny. Natomiast dlaczego państwo podnosi nam, nakazuje nam płacić koszt, który jest nieunikniony, ale nas nie zwolni z ZUS-u od tego, co chce dać ludziom więcej. Państwo, po prostu rząd Cwanym sposobem kupuje wyborców. Bo mówi im, że dostaną najniższą krajową dużo wyżej i dbamy o was, a tym samym powiększają to jeszcze o koszt ZUS-u i innych podatków. W związku z tym my mamy brutto w koszt. Każdy z nas patrzy, ile nam przyjdzie na konto. Mało kto myśli, ile jest dodatkowych kosztów pochodnych z wynagrodzeniem. A my niestety na to patrzymy jako przedsiębiorcy. Energia w naszym kraju jest jedna z najdroższych w Europie. Nasz rząd nic z tym na dzisiaj nie robi. Poprzedni nie reagował. Zielony Ład praktycznie zarżnął naszą gospodarkę w każdej dziedzinie. I niech się pan nie dziwi, że dzisiaj przedsiębiorstwa padają w całej Polsce, ponieważ my już jesteśmy jednym z najdroższych krajów w Europie, jeżeli chodzi o produkcję pewnych rzeczy, gdzie kiedyś byliśmy najtańsi. Jednych z najtańszych. Mamy wszystkie dobra naturalne, surowców mamy bardzo dużo w naszych zasobach ziemskich, a nie umiemy z tego korzystać. W związku z tym powinniśmy się za tym zastanowić, bo fajnie jest dać dotacje do gospodarstw domowych i połowę gazu na przykład mieliśmy przez długie lata dopłacane przez rząd. W tym roku tak nie jest i każdy jest zdziwiony, że tyle zapłacił za gaz. My jako przedsiębiorcy płacimy to od zawsze. W związku z tym ten trend jest i on jeszcze jakiś czas będzie, bo koszty stałe są tak wysokie, że nie jesteśmy w stanie już potem tych produktów sprzedać, bo nie jesteśmy w stanie konkurować, bo jest gdzie indziej taniej. Widzimy, co się dzieje. Chiny produkują masowo wszystkie rzeczy, nie mają ograniczeń Zielonego Ładu, a my je mamy i płacimy dużo odszkodowań do Unii za CO2.
No to, żeby dodać do wspomnianego przez Pana elementu, jakim jest pobudzanie gospodarki przy pomocy dotacji, to trzeba być świadomym, że dotacje są dla gospodarki elementem dewastacyjnym.
Da się.
Tak.
Dotacja oznacza, że produkt jest niekonkurencyjny. W każdym innym wypadku nie wymagałby dotacji. Więc dotacje są tylko źródłem inflacji i wzrostu cen. I myślę, że tutaj nie trzeba nawet przykładów dawać, na jakich zasadach to się odbywa.
I niesprawiedliwym narzędziem.
Ale oczywiście, że niesprawiedliwym, bo to jest grabież wszystkich na rzecz nielicznych. No, my jesteśmy w sytuacji obecnie takiej, że następuje grabież wszystkich przez wszystkich, bo właściwie nie ma obszaru gospodarki i życia konsumenckiego, w którym dotacje nie funkcjonowałyby powszechnie. Ale tutaj, żeby wrócić sensu stricte do poruszonego problemu energetyki i Zielonego Ładu. No więc tu ma miejsce jeszcze taki proces dezinformacji związany z wartością odnawialnych źródeł energii. Epatuje się społeczeństwo, że 46% mocy zainstalowanej stanowią już w Polsce źródła OZE. I to ma być przedmiotem wielkiej radości. Trzeba jednak być świadomym, że 46% to jest 33 tysiące megawatów mocy zainstalowanej, bo w Polsce całkowitej mocy zainstalowanej jest około 73 tysięcy megawatów, ale nie jest istotna moc zainstalowana, ale produktywność tej mocy.
Produktywność fotowoltaicznych instalacji jest na poziomie 10%, natomiast wiatrowych około 24%. Reszta, biomasa, elektrownie wodne, to już są pomijalne, można powiedzieć, nośniki energii. Więc jeśli mówimy o tak niskiej sprawności, to znaczy, że energetyka odnawialna zdolna jest wyprodukować około 50 terawatogodzin, a polskie gospodarcze i zapotrzebowanie na energię elektryczną, także w zakresie gospodarstw domowych, jak i przemysłowym, wynosi 173 terawatogodziny.
Zapotrzebowanie.
To znaczy, że ta energetyka, zresztą bardzo kłopotliwa, bo jest niestabilna, zapewnia zaledwie 27%, czyli ta niechciana, czarna energetyka, jaką jest nazywana węglowo-gazowa w Polsce głównie, jest dostawcą 75% energii elektrycznej, a słyszymy o zamiarach jej stopniowej likwidacji.
Bo nie mamy instalacji do tego przygotowanej.
Więc ten deficyt w bilansie energetycznym będzie się pogłębiał. Stąd należy się liczyć z tym, że koszty oczywiście będą rosnąć.
Mhm, ale no jest jakiś początek, tak? Jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, można powiedzieć, że to w dobrą stronę idzie, czy nie powinniśmy jednak myśleć, że będziemy kiedyś na tym bazować? Bo jest tak niestabilne właśnie.
No nie, jest niemożliwe, żeby na tym bazować, ponieważ stabilizacja wiąże się z koniecznością magazynowania energii, a magazyn energii, nie mówimy tutaj o jakichś gospodarskich kilowatach, tylko mówimy tutaj o wielomegawatowych instalacjach, są po prostu tak drogie, że wręcz nieopłacalne.
To są też koszty.
Poza tym ich żywotność jest niewielka w stosunku do żywotności elektrowni konwencjonalnych. Mam tu na myśli wszystkie spoza oze.
No bo tu są tak naprawdę akumulatory, tak?
Więc tak, ale i
No tak, ale wie pan, stopa zwrotu jest tak duża, że nakłady nie.
Nigdy nie wrócą się, tak?
oczywiście, no trzeba być świadomym, że
No to wróci się, ale to wie pan, to wtedy już...
magazyn energii o mocy 1 megawata, czyli jest zdolny powiedzmy 1000 megawattogodzin, 1000 kilowatogodzin dostarczyć, kosztuje około 1,5 miliona złotych. Te tańsze w zasadzie mają niską sprawność, więc mówimy o tysiącach megawattogodzin koniecznych do zmagazynowania w momencie maksymalnej produkcji źródeł oze. I na tym polega zagrożenie, że w sytuacjach, kiedy jest dla nich najkorzystniejsza sytuacja w postaci wiatru i słońca, powoduje nadprodukcję, która skutkuje wyłączaniem albo farm fotowoltaicznych, albo elektrowni konwencjonalnych, bloków energetycznych, co jest dewastujące oczywiście dla nich,
Po czym właściciele, którzy mają fotowoltaikę, są zdziwieni, że nie mają takiej stopy zwrotu, ale oni nie mają dlatego, że bo została wyłączona.
albo prosumentów naturalnie powyżej 253 V instalacje fotowoltaiczne prosumentów są odłączane od sieci. To jest oczywiste, no ale tutaj mówimy raczej o produkcji no, energii na poziomie zawodowym, a nie tego, można powiedzieć, planktonu, jakim są, bez obrażania oczywiście kogokolwiek, prosumenci indywidualni, którzy mają instalację od 5, przeważnie 10, a maksymalnie 50 kW. Więc trzeba to wszystko mieć na względzie, że ta euforia wielkością mocy zainstalowanej nie przekłada się na produktywność tej mocy zainstalowanej. A to jest źródło zagrożenia i oczywiście magazynowanie albo jej magazynowanie w postaci oczywiście sieci albo magazynów energii jest bardzo kosztowne. Polskie sieci energetyczne są w stanie no, permanentnej transformacji, przebudowy, modernizacji. To wszystko niesie oczywiście wielkie koszty.
Czy jest jakiś złoty środek, coś, co można zrobić, żeby tą sytuację uzdrowić?
No, zacząć realnie liczyć i żyć.
Myślę, że jedynym dla Polski warunkiem rozwoju gospodarczego jest powstrzymanie się od likwidacji energetyki konwencjonalnej. Zresztą mówienie o tym, no
Węglowej.
Węglowej, tak?
tak, w Polsce konwencjonalna oznacza węglową i gazową, ale trzeba mieć świadomość, że stopień modernizacji polskich elektrowni jest już taki, że w zasadzie one pracują w cyklu gazowym, więc jeśli chodzi o zanieczyszczenie środowiska czy siarkę, te problemy zostały rozwiązane i już dzisiaj epatowanie nimi po prostu nie ma większego sensu. Więc to wygląda zupełnie inaczej, ale wykorzystuje się te wszystkie możliwości manipulacji, no, żeby osiągać określone cele.
Za co my przedsiębiorcy potem płacimy.
Za co płacą przedsiębiorcy, a w końcu płacą konsumenci.
A w efekcie wszystkie... Tak, a w efekcie właśnie gospodarstwa domowe. No bo przecież dzisiaj, panie redaktorze, kto używa w nowo wybudowanych mieszkaniach, blokach, mieszkaniach gazu? No, chyba już nikt. Ja nie widzę tych nowych <clears throat> budynków deweloperskich, żeby miały gaz, instalacje. Wszystko jest na prąd. Wstaje pan rano, to pan używa prądu do pierwszych czynności.
Lub ciepło sieciowe oczywiście.
No tak. Więc począwszy od otwarcia bramy, windy, no to wszystko jest na prąd, a to jest bardzo drugi koszt wytworzenia, jeżeli chodzi o tą strukturę w tej chwili, jaką nasz rząd praktykuje. Zielony Ład po prostu spowodował, że my za to wszyscy płacimy i popadamy troszkę, bym powiedział, w taką ruinę konsumencką i nasze gospodarstwa domowe to już w tej chwili teraz odczuwają. A my jako przedsiębiorcy nie mamy innego wyjścia, jak koszty stałe dołożyć do danego produktu. W efekcie on jest droższy.
No i jest.
Czyli tak naprawdę wpadliśmy w pętlę, do której chyba nie da się zakończyć tak naprawdę.
I tak troszeczkę jesteśmy w takiej pętli.
Myślę, że to jest węzeł gordyjski, który można przeciąć po prostu. On już jest trudny do rozwiązania.
Tak. Ale on się coraz bardziej zaciska.
Ja dostrzegam pewien poziom, nawet wysoki poziom hipokryzji, ponieważ na krajach takich jak Polska wymusza się dochodzenie do standardów zeroemisyjności, natomiast w Europie ma to, szczególnie tej, która jest gospodarczo istotna jeszcze, to proces jest przeciwny. Reaktywuje się elektrownie węglowe, likwiduje się na obszarach, gdzie występuje węgiel brunatny, wiatraki i tworzy się tam po prostu kopalnie węgla brunatnego dla nowo budowanych elektrowni węglowych. To jest ten trend, który przywraca rozsądek, ale czy jest wystarczająco szybki i silny? Myślę, że
No między innymi Niemcy, tak? Oni rozpoczęli, tak?
o nich myślę głównie.
No tak, ale mamy, wie pan, zapaść gospodarczą, jeżeli chodzi w szczególności w sektorze budowlanym od 3 lat. I ten efekt nie powstanie z dnia na dzień, że on nagle z dnia na dzień będzie lepiej, tylko po prostu on znowu potrzebuje dużo czasu, żeby wrócił do normy. Bo cały ten asortyment budowlany, jaki jest, to on się zaczyna od wielu czynników i na to się wiele rzeczy składa, tak? My produkujemy na przykład ściany, ktoś produkuje stropy, ktoś produkuje okna, ktoś produkuje dach i potem jest wykończeniówka. Cała elektryka, hydraulika, to wszystko cierpi. To nie jest tak, że tylko budowlanka ogólną bym powiedział nazwą, a budowlanka. Nie, to jest cała gospodarka. Wszyscy dostawcy, wszyscy, którzy służą nam usługami, tak jak transport. W tej chwili naprawdę jest wielki, wielki, duży problem we wszystkich firmach transportowych. Bo to jedno za drugim ciągnie. I nie można tylko powiedzieć, że budowlanka. To jest setki, tysiące różnych powiązanych ze sobą korporacji i firm, które mają ze sobą...
No,
Słucham?
gospodarka to jest system naczyń połączonych oczywiście.
Tak, to jest taki jeden duży organizm i to jest logistyka i to jest wszystko, co się z tym wiąże. A nadzór na przykład dozoru technicznego nie pyta, czy my mamy większą czy lepszą sprzedaż, jakie mamy koszty, tylko oni po prostu przychodzą i nas kontrolują, bo mają takie zadanie. Ale u nich wzrost usługi to nie jest 2-3%. To jest kilkadziesiąt procent w skali roku i nas się nikt nie pyta, czy nas na to stać. Tylko po prostu mamy takie wytyczne. Więc jak pan popatrzy teraz tak, my jako przedsiębiorcy mamy koszty stałe, które idą ciągle do góry, energetyka, ropa, mazut, gaz, prąd. Najniższa krajowa idzie do góry, powiększona o ZUS, koszty wszystkie rosną, no to ten produkt wiadomo, że on będzie musiał być droższy. Ale jest gdzieś sufit i ktoś gdzieś za granicą już powiedział, że już w tej chwili niektóre rzeczy nie opłaca się w Polsce kupić. Bo nawet jak pokryjemy koszt transportu, to za granicą jest taniej.
Więc w jakim kierunku idzie nasza gospodarka? No w takim, że zamykamy przedsiębiorstwa, bo nie ma zbytu. Energetyka to jest koło zamachowe wszystkiego, które ma wpływ na nasze codzienne życie. I każdy z nas musi sobie z tego zdać świadomość, że to nie jest, że to kogoś innego dotyczy, nie nas, każdego z nas. I musimy o tym mówić, musimy o tym zwracać, na to zwracać uwagę rządzącym tym, co nam obiecują, a potem nie dotrzymują słowa, chociażby zwolnienie z ZUS-u.
Mhm.
Ja wiem, że ten proces musi potrwać, ale on nie może trwać tyle lat, bo będą kolejne wybory i co wtedy? Znowu nam będą obiecywać inni co innego, a my jako przedsiębiorcy czekamy na po prostu działanie, które mamy bezpośredni, przez co mamy bezpośredni wpływ na każdego, bym powiedział, mieszkańca i gospodarstwa domowe, bo nie mamy kosztów takich wysokich stałych. W związku z tym liczymy na to, że być może w tym roku będzie lepiej i w końcu przyjdzie to, co nam obiecują, że już naprawdę te koszty stałe nie będą rosły, wręcz przeciwnie, będą na jakiś czas zamrożone, a może jeszcze będzie tak, że będziemy mieli dużo tańszy prąd. Na gaz raczej nie liczę, żebyśmy byli tani.
Potrzebna jest świadomość i nacisk. My mamy akurat sytuację odwrotną.
Ja myślę, że po to też ten program jest, panie prezesie, że nasi słuchacze, mieszkańcy zobaczą, że przedsiębiorstwa mają problem.
Mamy taką nadzieję.
W Bielsku-Białej zamknęło się dużo przedsiębiorstw, ale to nie jest wina przecież, mi się wydaje, rządzących w Bielsku, tylko po prostu rządzących całym krajem. Poprzednia ekipy, a ta ekipa też powinna coś z tym zrobić. Najwyższy czas.
Bardzo Panom dziękuję za rozmowę. Moimi Państwa gośćmi był Pan Janusz Skowroński i Pan Dariusz Moskała.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu i pozdrawiamy i wszystkiego dobrego życzymy i liczymy na lepsze czasy.